Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini FIFA World Cup dwa tysiące dwadzieścia sześć. Dzisiaj otwieramy takie dwie duże puszki do tej kolekcji. W każdej sześć saszetek, dwie limitki i tu nie było X X L w środku. Okej, chyba nie. No i to jest według mnie dosyć mało opłacalny produkt, bo jednak jest mało limitek. No ale skoro wyszedł, no to go mam, żeby Wam go pokazać, co tam jest. I są cztery rodzaje puszek. Ja mam zieloną i taką pomarańczową. Nie wiem, jakie są pozostałe dwie jeszcze. Czekajcie, tu już wyciągam. I druga. Dobra, zaczniemy od limitek. Z tej pierwszej. I jest z Uzbekistanu Kusanow i z Hiszpanii Cubarsi. I teraz otworzymy sobie te saszetki. Zaczynamy. Logo Brazylii. Icon David Alaba z Austrii. I to już same bazówki. Holandia, Jamajka, Kod, Curaçao, Senegal, Ekwador i Nowa Zelandia. Druga Midfield Maestro Reinders. O, jest fajna karta. Tylko najpierw jeszcze Master Rookie Desire Doué i Golden Baller Erling Haaland, numer siedem. Fajne. I na bazówkach Szkocja, Algieria, Polska, Jakub Kiwior. To spoko. I jeszcze y, Australia i Norwegia. Tutaj Goal Machine Oyarzabal, Icon Rodri z Hiszpanii. Nie ma kodu w tej saszetce, a jednak jest. A już miałem nadzieję. Tutaj Szwecja, Korea Południowa, Szkocja, Meksyk, Egipt i Uzbekistan. Tutaj Defensive Rock Nuno Mendes z Portugalii. Icon Harry Kane. I na bazówkach Haiti, Nowa Zelandia, kod. To jest Jordania, Kolumbia, Republika Zielonego Przylądka i Arabia Saudyjska.
Logo Meksyku. Fan favorite Thomas Partey z Ghany. I na bazówkach Szwajcaria, Włochy, Ghana, Portugalia, Kanada i Haiti. Ostatnia saszetka z pierwszej puszki i przechodzimy do drugiej. Goal Machine Kolo Muani z Francji. Fan favorite Sassi z Tunezji. E, tutaj, gdzie jest kod? Tu jest kod. Na bazówkach Kanada, Jamajka, Hiszpania, Norwegia, Portugalia i Austria. I teraz te drugie limitki z drugiej puszki. Jest Cubarsi na pewno, a oprócz tego zobaczymy. E, tak, Cubarsi z Hiszpanii i Nusa z Norwegii. I ile jest saszetek? Sześć saszetek. To otwieramy. Co jest? Nieważne. Jakoś ją dziwnie otworzyłem. Goal Machine Alvarez. O, i kolejny Golden Baller już tam widzę. Tylko najpierw fan favorite Soutar z, no, z, nie z Nowej Zelandii, tylko z Australii. I Harry Kane, tego jeszcze nie mam, więc bardzo fajnie, z Anglii. I na bazówkach Paragwaj, Turcja, Uzbekistan, Anglia i Paragwaj. Tutaj logo Brazylii. Fan favorite Minamino z Japonii. I bazówki Korea Południowa, Belgia, Szkocja, Meksyk, Holandia i Szkocja. Midfield Maestro Reinders z Holandii. Master Rookie Nico Paz z Argentyny. Gdzie jest kod? Tu jest kod. Tego nie chcemy. I na bazówkach Szwecja, Ghana, Kolumbia, Curaçao, Stany Zjednoczone i Australia. Goal Machine Oyarzabal znowu z Hiszpanii. Icon Ryan Mendes z Republiki Zielonego Przylądka. Nie tu. I na bazówkach Francja, Szkocja, Portugalia, Jordania, Korea Południowa i Curaçao.
Nie ma kodu? A jednak jest. Defensive Rock Nuno Mendes z Portugalii znowu. E, ikona Musa Al-Tamari z Jordanii. I bazówki Meksyk, Dania, Norwegia, Ghana, Portugalia. Coś się z tą kartą stało niedobrego chyba. Czy każdy tak ma? Tak pod... Czekajcie, gdzie jest światło? Nie, nie, nie każdy tak ma. Nie wiem, czy ona... Widzicie to, jaka ona jest? Nie wiem, czy tak ma być, czy tak ma nie być. W sensie, czy tak ma być, czy tak nie ma być. No i Austria jeszcze na końcu, ale ciekawe. Jeszcze takiego przypadku nie miałem. I ostatnia saszetka już. E, Meksyk, logo, Master Rookie, João Neves, kod i na bazówkach Uzbekistan, Hiszpania, Egipt, Ghana, znowu Ghana i Kolumbia. Dobra, jutro będzie zapewne pierwsza połowa boksa. Albo kolej... Nie, bo multipaki już były. Mam jeszcze dwa, ale nie, to będzie pierwsza połowa boksa, a później pewnie druga połowa boksa. A na dzisiaj to będzie już wszystko, więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!